Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Paweł, a to jest Król Artur. Nigdy nie sądziłem, że zagram w tą grę,
Wszystko zaczęło się w najmroczniejszych czasach, gdy zmarł ostatni wielki król Uther Pendragon.
ale posłuchaj, co oni gadają.
Właśnie wtedy czarownik Merlin wezwał skłóconych władców małych państewek. Zobaczyli oni wówczas wielki głaz, w którym tkwił miecz, a na nim widniał napis: Tylko prawdziwy król zdoła wyciągnąć mnie z kamienia. Gdy Artur, syn Uthera Pendragona, wyrwał ten miecz z kamienia, wszystko w Brytanii nagle się zmieniło. W puszczach potwory przebudziły się ze snu, kamienne kręgi roziskrzyły się nagle. Nastąpił straszliwy kataklizm, który odmienił cały kraj i wydał go na żer okropnej wojny. Pradawny lud Shiti powrócił ze skrytego kraju zmierzchu i cierni. Przybyli też rycerze, jak olbrzymy zakute w stal, walczące dziwną bronią. Potężni, niezwyciężeni wojownicy są ostatnią nadzieją w epoce cudów i chaosu. Oto dzieje Artura i jego rycerzy Okrągłego Stołu.
No to ładnie, w sumie gra zapowiada się ciekawie, trochę magicznych postaci. Magia oczywiście, jak to wiadomo, Król Artur musi być. No i zobaczymy, jak ta gra w ogóle będzie wyglądać. Odpalamy po raz pierwszy, jak widzicie, miałem problem, musiałem, nie wiem, czy widzicie na górze ten pasek.
Sir, I am your foster father, and I brought you up as my own flesh and blood. You are my king, and I promise that I shall not fail you. However, you are still inexperienced with the ways of warfare. I would be glad if I could give you advice from time to time. And please accept the sword of my son, your foster brother.
Dobra, czyli mamy takiego jakby samouczka. No, czyli trzeba troszkę poczytać w tej grze. Dość, to jest okno samouczka. Samouczki można też w dowolnej chwili włączyć i wyłączyć na ekranie opcji zalecane. Dobra, ja sobie go zostawię. Samouczka na razie niech będzie. No i to jest ten ja. Ta gra w tym momencie przypomina mi i to bardzo mocno Heroesy. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak.
Ready to serve.
Przemieszczenie armii. Aha, czyli musimy kierować myszką, tak? No i czemu nie idzie? Może dwa razy? A, dwa razy trzeba kliknąć. I widać, że idzie.
Attack!
Co, już się bijemy? A nie, pokazało nam się jakieś okienko. Samouczek pomiń. A kliknijmy sobie samouczek. Zobaczymy, o co tutaj będzie chodziło.
Że to będzie tak wyglądało jak Heroes, że będziemy walczyć i sami dysponować własną armią, ale zobaczymy, na jakim obszarze, na jakiej mapie. O!
Your first task is to defeat the rebels who won't accept you as their king. They have burned down the village and set up their camp around the old keep.
Czyli mamy uratować osadę. Mamy troszkę wojska. Oj, sorry. Ich też troszkę jest. Mamy 4 oddziały. Sterowanie kamerą. Już tak się zaznacza. Idziemy sobie oddział 1. A oni mogą stanąć blisko siebie, czy tak nie za bardzo? I też mamy odwrotny system przybliżania, czyli przechodzą przez siebie. Ale to trochę tak jest. Ale dobra, zobaczymy. Bierzemy nasze wojsko i... Co to jest? Pauza, przyspieszenie gry. Przyspieszymy sobie na 4. No i chyba teraz mamy włączony bieg, gdy klikniemy dwa razy. No tak, widać, że oni biegną. Przyspieszyłem nieco grę, więc jednostki będą biegły nieco szybciej. Dzisiaj będzie 10-minutowy odcinek. Przejdziemy tutaj tą...
The rebels are guarding the river, and they have brought archers with them. Kill them all. Use your spell, the Fog of Avalon.
Mamy wykorzystać zaklęcie mgły, tylko nie za bardzo wiem jak. Umiejętność rycerza, czyli samouczek nas. Wszystko tutaj. Wszystkiego nas uczy. Dobra. A, widzicie? Czyli łucznicy wroga nas nie widzą w tym momencie i możemy nacierać na nich. Jak na bułeczki z chlebem. Bardzo dobre i przydatne zaklęcie. W tym momencie nas nie widzą i możemy walczyć. O kurczę, coś się dzieje. Trochę łuczników mają. O, wojują. A wy pójdziecie tędy. Na tych. Dobra, ci walczą, ale to jest kolejna jednostka, którą przydałoby się zabić.
O, jak widać, wszyscy razem ze sobą walczą. <laughs> Wspomagają się. O, tu flaga nie żyje. O, bardzo szybko nam to poszło. Spróbuję przybliżyć. Jeszcze nie za bardzo tutaj ogarniam. O, widać tutaj walkę. Ustawiamy tryb 1, czyli normalny. Zobaczymy, jak walczą. No troszkę powoli, ale animacje są nawet takie w miarę. Nawet troszkę krwi jest. Przyspieszymy na 4. Trochę nawet krzyczą. Wygraliśmy chyba. Ale to chyba nie koniec.
The rest of the rebellious army awaits you at the old tower.
Musimy się udać pod starą wieżę, tak?
Destroy them all!
Wybij ich do nogi, wow. Takie zadanie konkretne. Dobra. Gdy klikam w dół, to przybliża mi w dół. Gdy klikam do góry, przybliża do góry. Ok. <clears throat> Dobra, idziemy pod tą starą wieżę. Biegniemy. Dawać, panowie. Zwarte szeregi, poproszę. Clean. A, rozumiem. Ich też można takie coś zabukować, dobra. Ci staną tutaj, bo to jest piękna armia. Oni muszą iść tutaj. Tych użyjemy w sposób taki. O, lubię oglądać, jak walczą. Tutaj taka wojna, tu się biją, ładnie, wycofaj się. Mam jakąś zasadzkę, co tu to ma być. Moje wojsko bez problemu wygra. Przecież jest nas więcej chyba, nie? Dobra. Trochę mi to przypomina Heroesy. Ale no jednostek jest nieco więcej, nie? O, wygraliśmy. Fajny okrzyk, brawo. To jest też gra, o której wam mówiłem w poprzednim odcinku z gry. Zapomniałem już jakiej. <laughs> Wczoraj była. Kupiłem ją również za 9 zł. W Saturnie akurat byłem i po siłowni tak sobie wchodzę do sklepu i mówię, kurczę, dobra, kupię sobie jakieś dwie gry, bo fajnie było nagrać jakieś fajne serie nowe. Zobaczymy, co było z tego wyszło i tak patrzę sobie, ile za 9 zł i znalazłem Król Artur i tamtą drugą grę. Pierwsze zwycięstwo, poradziłeś sobie znakomicie, mój król dał ci się mojego bojownika, teraz spokojnie proszę wysłuchaj mojej rady, panie daleko stąd, na północy brzegu zamek, w którym... A, czyli jeszcze pójdziemy do zamku.
Aha, ale nie możemy wykonywać ruchów, czyli musimy...
Yes, my king.
Koniec tury. Nowa pora roku. A to, lol, tu się pory roku zmieniają, a nie tygodnie. Czyli tutaj idziemy.
Attack!
Oj, kolejna walka, ale ja tutaj kliknę pomiń, żeby nie przedłużać. O, i automatycznie nam wyeliminuje, znaczy rozstrzygnie, kto był lepszy, kto był gorszy. Dobra, gotowe. Nowa prowincja. Znaleźliśmy jakieś rzeczy. Udało mi się pokonać buntowników. Muzyczka też powiem wam, że kurde, podoba mi się. Taka muzyka mi się podoba w grach strategicznych, taka... Może wam się wydawać niektórym, że to jest jakieś wycie.
Greetings to you, my lord.
Czekajcie, jakaś wiadomość.
In Uther Pendragon's time, the two neighbors, Dorset and Dumnonia, were the two most influential provinces of the south. Now King Idris, the tyrant of Dorset, has decided that the time is right to raid the neighboring lands. King Mark, the rightful ruler of Dumnonia, is preparing for the fight. Each of these kings wants your help, and each offers a different reward.
Pokonaj króli, tak? Aha, rozumiem. Dobra, wiecie co? Ja się na dzisiaj z wami żegnam. W opisie mojego filmu zawsze zamieszczam wam link do polubienia mnie na Facebooku. Plus do tego czasem są ciekawostki, opisy gier, wszystko jest podane, wszystkie linki są. Jak i dzisiaj podałem wam w opisie, za ile tą grę można kupić. Są to naprawdę grosze, więc... No to co, zachęcam was do kupna, ta gra jest steamowska, zawsze można zagrać na multi, może kiedyś coś nagram, jeszcze zastanowię się nad serią z tej gry. Jeśli wam się podobało, to zapraszam do komentowania i lajkowania tego filmu. Trzymajcie się, do zobaczenia.